Batumi. Po przygodach w Parku Narodowym Waszlowani jedziemy do Batumi. O tym Parku Narodowym zrobię osobny film, prawdopodobnie następny. Wpisujemy w nawigację z Achalciche do Batumi i nasz oczom okazuje się to. Co my tu widzimy? Możemy jechać ponad 5 godzin przez drogi krajowe, jednopasmowe 317 km albo drogą krajową 167 km aż 5,5 godziny. Prawie ten sam czas, o połowę krótszy dystans. Czemu przejazd trwa tak długo? A no właśnie dlatego.
Strumieniem płyniemy, znaczy nie, jedziemy.
Coraz bardziej myślę, że ona jednak może być zamknięta.
Trasa jest dość łatwa technicznie, ale trzeba mieć napęd na 4 koła. I większy prześwit, bo można się zakopać, jak ktoś jedzie miejskim upem czy innym golfem. Chociaż ku naszemu zdziwieniu jeździły tędy marszrutki, czyli lokalne busiki. Po drodze mijamy przełęcz Goderdzi, czyli dopiero co robiony kurort narciarski. Tak, Gruzja otwiera się na turystów i za parę lat będzie tu ich na pęczki. Śniegu jest dużo, góry mają wysokość od 1700 do 2400 metrów nad poziomem morza. Na razie jak widać nie ma dojazdu, a i hoteli jest tylko kilka, ale to się wszystko szybko zmienia. Od Goderdzi jest około 120 km do Batumi i ludzie będą tu z Batumi przyjeżdżać według mnie watahami. Sezon narciarski trwa od grudnia do maja. Sami nie jeżdżą za dużo na nartach, ale to ponoć bardzo dobre miejsce do freeride'u. Ponoć są łagodne stoki, mało infrastruktury, małe gęste lasy, dużo śniegu. Jedziemy dalej drogą w stronę Batumi. Trzeba przejechać przez parę strumyków, a cała trasa jest malownicza i w budowie. Prawie na całej długości trwają jakieś prace. Budowana jest droga do właśnie tego kurortu. Pewnie potrwa to jeszcze kilka lat.
No długo nie czekaliśmy, puścili już tam auta z drugiej strony. Na razie tam ci jadą. Nie wiadomo, ile tam ich jest, ale no tutaj czeka z 20 aut, to tam też może dużo nie będzie. Parę minut i zaraz też pojedziemy. Zaskakujące. W Gruzji wszystko cię może zobaczyć, jak z tego mema w Gruzji trzeba patrzeć w lewo, w prawo i do góry, bo może coś na ciebie spaść. Z góry nie za bardzo widać, że jest restauracja, jest jakiś sklepik i ten kościół. To ten kościół jest punktem nawigacyjnym, tu można sobie zejść na dół, to jest normalnie restauracja. Jest strumieniem. W ogóle ma takie osadniki, jej zamówiliśmy rybę, a ona podchodzi do tych osadników i normalnie tu rybę stąd wyłowiła. No widać, że pływają, jakże najświeższa ryba, jaką... Jedna z najświeższych ryb, jakie w życiu zjem.
Jadąc dalej jest coś takiego jak Stone Arch Bridge of Makhuntseti.
Jest barierek. Knajpa z widokiem, tylko chyba zamknięta. Jakiś pan nam powiedział, że to jest stara elektrownia wodna, wybudowana jeszcze za czasów Stalina.
Po drugiej stronie ulicy jest jeszcze bardzo ładny 100-metrowy wodospad Makhuntseti. Uwielbiam generalnie Gruzję. Po drodze jest tak wiele rzeczy do zwiedzenia, że brakuje na to dnia.
Panorama Chorokhi. Zbieg dwóch rzek, no, potężne rzeki.
Pod samym Batumi dojeżdżamy już pod wieczór, na zachód słońca dojeżdżamy na Gonio Cross.
Tam widać ośnieżone góry i Morze Czarne. O, tam jaki wypasiony hotel.
Jest widok na całe rozlewiska wodne przy rzece oraz rozciągające się wzdłuż morza miejscowości, a samo nabrzeże usiane hotelami. Można tu też polatać na przykład na paralotni. Droga na Gonio Cross jest bardzo wąska, raczej na jedno auto, bardzo kręta, dwa razy gdzieś źle skręciliśmy. Okazuje się, że GPS w tym miejscu nie jest zbyt dokładny. Mówi, żeby skręcić w prawo, tam brama albo przepaść 100-metrowa. Trzeba trochę samemu orientować się w terenie, jak jechać. Szybkie tankowanie na trasie i tu mała uwaga, warto omijać małe stacje. Raczej wybieraliśmy sieciówki, które słyną z jakości jak amerykański Gulf, a paliwo 95 nazywa się tutaj premium. Jak się zatankuje nie premium, to silnik może wpaść w tryb awaryjny z powodu złej jakości paliwa. To generalnie standard w Gruzji, trzeba na paliwo uważać. Do Batumi dojechaliśmy już w nocy. Miejsc parkingowych praktycznie nie ma. Stoi się tylko przy ulicy. Trzeba trochę walczyć o miejsce. Wypożyczone auto ma parkingi bezpłatne na ulicach na terenie Gruzji. Nie wiem dokładnie, jak to funkcjonuje, ale takie dostaliśmy wytyczne podczas wynajmowania auta i ogólnie nie kupowaliśmy nigdzie żadnych biletów parkingowych i mandatu też nie dostaliśmy.
Poranny widok na Batumi z 39 piętra. Widać ośnieżone szczyty.
Pół Batumi to plac budowy. Widać fontanny multimedialne, morze, plaża bardzo kamienista. Widać też ośnieżone szczyty z drugiej strony. O, centrum Batumi. Z jednej strony bloki z wielkiej płyty. Akurat te dość zadbane, ale są w takim dużo gorszym stanie. Tam jakiś plac budowy. Jakiś wielki hotel Marriott. Hilton obok niego. Jakiś stawik, można sobie łódki wynająć. Tam jakieś budowie coś. Kolejne. A tam jest miniaturowa Burj Khalifa. Tu mi to duży plac budowy. Tu budowa, tu budowa. Tu dwie budowy. Tam gigantyczny hotel znowu. W ogóle każdy budynek jest trochę w innym stylu. Tu jest jakaś wieża z zegarem, z dzwonnicami. Na dole restauracja, pizza. Okej, teren jest podobnym. Tam już jest inny. Ten już jest z dużymi panoramicznymi szybami. Ten już jest taki bardziej ze zdobieniami, kamienica. Tu znowu. Każdy budynek tak trochę w innym stylu.
Miasto to takie małe Abu Dhabi, połączone z radzieckim komunizmem. W tym samym miejscu stoją piękne hotele razem z obskurnym blokiem z wielkiej płyty.
Posągiem.
Neptuna, to jest Neptun z Polonii.
A Neptun. Okej, posąg Neptuna. Z blokami obskurnymi z wielkiej płyty. Tam budynek wygląda jak opera. Obok tego hotel Radissonu, podróba Burj Khalify. Ładne kamienice. Kasyno. Cały przekrój społeczeństwa, od biednych do bogatych, do turystycznych miejsc.
Atrakcji turystycznych w Batumi jest tak wiele, że zaznaczę je wszystkie na mapie, ale nie da się ich wszystkich omówić. I omówię tylko kilka ważniejszych, czyli na przykład wieża alfabetu. Gruziński język i alfabet jest unikatowy. Ponoć istnieje tylko 14 alfabetów na świecie, w tym gruziński. Inna atrakcja to budynek podróbka najwyższego budynku świata, czyli Burj Khalifa z obrotową karuzelą, ale nie widziałem, aby ta karuzela działała. Labirynt pragnień.
O, przejść cały i nie spełnia życzenia. A, to się trzeba dotknąć.
Pomnik Lecha Kaczyńskiego w parku Lecha i Maryi Kaczyńskich. Plane Spotting Point, czyli punkt widokowy na lądujące samoloty.
<laughs> Ale zajebiście.
A, pod kątem lekko leci.
Można się tu dostać na przykład Boltem. Taksówki są tu bardzo tanie. Taksi z centrum do punktu widokowego kosztowało nas około 10-12 zł.
Pomnik motocyklisty. Bezpiecznej podróży.
Same plaże w Batumi są bardzo kamieniste, bez gumowych butów raczej nie ma co wchodzić. Morze jest piękne, parki i przy plaży są bardzo ładne, bardzo zadbane i też mają w sobie bardzo wiele atrakcji. Można grać na przykład w ping-ponga.
A, brzydka kamienista plaża. Ładnie widać góry. Dużo śniegu jeszcze.
Ludzie się kąpią.
Molo. Mega zardzewiałe, tam jakieś elementy odpadają. Test wody. Cieplejsze od Bałtyku, ale bez szału.
No jest jeszcze przed sezonem, jakby nie patrzeć, nie?
Inną atrakcją jest bardzo ciekawa statua Ali i Nino.
O, jeszcze
Jest z tym związana historia. Ali i Nino to słynna powieść z 1937 roku autorstwa Kurdana Saida z Azerbejdżanu. Chodziło o miłość muzułmańskiego chłopca Ali i gruzińskiej księżniczki Nino, ale przezwyciężyli wszystkie trudności i pobrali się. Para została jednak rozdzielona przez inwazję Rosji Radzieckiej. Kiedy Ali musiał dokonać wyboru między żoną a krajem, Ali zdecydował się odważnie umrzeć za swój własny kraj. Do tej pory istnieje wiele tajemnic w tej historii. Podobnych historii w realnym życiu było zapewne bardzo wiele i prawdopodobnie któraś była inspiracją do napisania właśnie tej powieści.
To skąd to nie wypłynęło? Z tych kolumn metalowych?
No to były takie dystrybutory.
Aha, tutaj chyba. No. Darmowa czacza. Za dużo Polaków tu pewnie ten przychodziło i zlikwidowali.
Teraz muszą przynosić swoje.
Polecam jeszcze Ardagani Cafe. Adres w moich mapach. Bardzo tania knajpa, gdzie jedzą lokalni. Wygląda jak z baru mlecznego, ale no naprawdę jedzenie mega dobre w bardzo rozsądnych cenach.
Japonki na jajkach. Co za pomysł? Okej, ciekawe, ale bez sensu. Które 39 piętro? No tak trzeba żyć. O, patrz, tam to jeszcze są w budowie.
Czyli jednak się da dobudować 52, 53 piętro.
No. A już mieszkają ludzie jakby normalnie w tym.
To tyle na dziś. A jak Wam się podoba Batumi, co myślicie o narciarskim kurorcie? Czy to w ogóle ma sens? Dajcie znak w komentarzu, dajcie suba, łapkę w górę i zapraszam na kolejny film o Gruzji. Następny będzie prawdopodobnie o Parku Narodowym Waszlowani.